Cześć, witajcie w kolejnym pięknym dniu na Teneryfie. Dzisiaj jesteśmy w Adeje i zabieram Was dzisiaj do śniadaniowni, do bistro. Nazywa się to Daria's Bistro. Tutaj w Adeje. Bardzo fajne miejsce i dzisiaj gościnnie będziemy testować to jedzenie z Emilką z Teneryfiarzy.
Cześć!
Kanał na YouTubie mają z Marcinem, Teneryfiarze. Cześć Emilka, jak się czujesz dzisiaj?
Cześć, Mike. Wyśmienicie w tym słońcu, zawsze super pogoda.
Jest mega, jest mega.
No i idziemy do hipsterskiej kawiarni.
No, do Daria's, hipsterskiej kawiarni, <laughs> dokładnie. Idziemy i będziemy dzisiaj Wam opowiadać trochę o kawach, daniach i myślę, że będzie dobrze chyba, prawda?
Tak, podejrzewam, że zjemy coś dobrego.
Oczekiwania są duże. No, gwarantuję Ci, że tak. Na pewno będzie dobrze. I co? I zapraszamy Was do naszego kolejnego odcinka z The Banana Life o restauracjach. Mike, Emilka, do zobaczenia wkrótce.
I widzimy się przy stoliku.
Dokładnie. Daria's Bistro, jak widzicie, serwuje przeróżne kawy, a przede wszystkim mega śniadania i brunche. Może Emilka powiedz, co dzisiaj testujemy?
No dzisiaj testujemy takie standardy, jakie można w ogóle dostać w kawiarni hipsterskiej, że tak powiem, bo na tego typu kawiarnie ja mam właśnie takie określenie. No i oczywiście nie mogło dzisiaj tutaj zabraknąć awokado toast. Dodatkowo mamy tego tosta z łososiem i z jajkami. Jest też Eggs Benedict, czyli muffiny z bekonem, z jajkami w koszulce oraz sosem holenderskim. Mamy English Breakfast w takim bardzo ładnym wydaniu.
Bardzo mega, mega wydanie, tak?
Tak, na wypasie to jest, widać.
Dokładnie. Super to wygląda.
A także mamy gofra z owocami.
Mamy gofra z owocami.
Także naprawdę tutaj brunche super są, zresztą jak widać na obrazku.
Deserowo. No, jedzenie jest tutaj naprawdę na top wypasie. Jakościowo. Ja już tutaj jadłem, więc mogę powiedzieć, że naprawdę jest petarda. Aczkolwiek na przykład nie próbowałem tego wafla z owocami. Nie mogę się doczekać, aż go spróbuję. Może Emilka opowie coś o tych kawach, które tutaj mamy.
Tak, wybraliśmy specjalnie różne, żeby też pokazać różnice. I tak, tutaj mamy cortado natural, czyli po prostu to jest taka mała kawa, podwójne espresso i trochę mleka. A tutaj obok do porównania jest bonbon, czyli espresso z mlekiem skondensowanym i to są bardzo popularne kawy na Wyspach Kanaryjskich, bo tutejsi uwielbiają pić kawy właśnie z mlekiem skondensowanym. No i tutaj już tak, właśnie, i te kawy są zawsze bardzo słodkie.
Słodkim.
Tu już wersja na wypasie, pewnie znana kawa dla większości osób, które już były na Teneryfie, czyli Barraquito. Te warstwy zawsze robią wrażenie.
Tak jest.
I w sumie Barraquito jest zawsze dobre. Jest słodkie, mocne, z alkoholem, z likierem 43. Nie da się nie spróbować tej kawy będąc na Teneryfie. Wydaje mi się, że to jest takie must have.
Tutaj chciałbym sprostować informację z poprzedniego odcinka na temat Barraquito.
Myślę, że mam rację tak naprawdę. Wywodzi się z Cartageny w Hiszpanii, gdzie zostało zapoczątkowane w 1940 roku. Ja powiedziałem informację, że ono ma wstecz kilkaset lat. Nie, to jest kilkadziesiąt lat. Nie pamiętam człowieka, który to wymyślił, aczkolwiek on dodawał właśnie pierwszy raz likier 43, który też jest produkowany właśnie w Cartagenie, absolutnie nie na Kanarach, żeby nie było.
Aha.
I on jeszcze dodawał brandy. Tak, z dwoma alkoholami.
A, czyli to było z dwoma alkoholami. I tutaj też mamy takie dwie wersje latte, kolorowe kawy. Tego typu kawy no, często można dostać w takich lepszych kawiarniach. Mamy tutaj latte, beetroot latte, czyli latte z domieszką buraka oraz kurkuma latte. Kurkuma, no wiadomo, przyprawa, superfood, zdrowa rzecz, więc fajnie wypić sobie coś takiego razem z kawą.
Tak. Pewnie, że tak.
<laughs> No to tak, mamy tutaj na tapecie kurkuma latte, próbujemy piankę najpierw. Czuć kurkumę, ale tak subtelnie, nie tak jakoś bardzo mocno, więc to też spoko. Bo to chyba nie o to chodzi, żeby kurkuma przysłoniła smak kawy, prawda?
No, na pewno nie.
No i teraz czuć też, ale jak to latte, dosyć słabe, bo o to chodzi w latte.
A kawkę czuć? Czuć kawkę, to jest okej.
Tak, i bardzo też jest smak taki kremowy, mlekowy. Jak ktoś chce właśnie spróbować sobie coś takiego lekkiego, żeby nie była to mocna kawa i właśnie jeszcze dodatkowo kurkuma, no to dobra propozycja.
Ja teraz spróbuję tutaj sobie latte z beetroot, czyli z burakiem i prawdopodobnie tu chyba jeszcze cynamon jest dodany. Nie czuć, nie ma zapachu, czuć spienione mleko tak naprawdę, ale zobaczmy, jak smakuje. No czuć trochę tego buraka, powiem szczerze. Co prawda nie jest to na pewno mój faworyt, dość specyficzny smak, ale da się wypić. Aczkolwiek no nie moja kawa, tyle. Tyle powiem, ale dla spróbowania, dla trochę pobudzenia fantazji można się czegoś takiego jak najbardziej napić.
No to jest jakby kwaskowate bardziej.
Mhm.
To jest lepsze, no.
Nie, to jest super, no. Próbuję teraz właśnie to latte z kurkumą. Rewelacja, naprawdę to jest super.
Aha. Tak.
Czuję tutaj cynamon, tą kurkumą daje niesamowity smak. Spróbujmy tą kawę tutaj, bonbon.
Powiem Ci, że prawie 3 lata mieszkam na Teneryfie i jeszcze ani razu jej nie piłam.
O, widzisz, czyli dzisiaj masz okazję.
<laughs> No to chyba trzeba rozmieszać to mleko, prawda? I wtedy też się robi kawa jaśniejsza.
Ja też wolę to mieszać jak najbardziej.
No, to będzie mocne.
No, podejrzewam, bo to podwójne espresso jest, tak?
Bardzo dobre. I nie jest przesadnie słodkie.
Tak? Mogę spróbować?
Pewnie.
Samo to.
No to jest normalnie miodzio, nie?
Bo powiedzmy, że tak naprawdę to bonbon to jest esencja z barraquito. <laughs> Teraz operator próbuje.
Teraz operator próbuje, żeby nam nie zemdlał.
<laughs>
Trochę mu się cukru przyda i kawy.
Tutaj mamy cortado, a dokładnie rzecz biorąc cortado natural i tak się nazywa ta kawa w Hiszpanii. To jest nic innego jak po prostu podwójne espresso z małą ilością mleka. Jeśli na ogół pijecie powiedzmy kawę z mlekiem, czy coś bardziej w stylu latte nawet, to nie zamawiajcie tego, bo to może być dla Was za mocne. Wtedy zamówcie sobie po prostu café con leche, czyli kawa z mlekiem.
Tak, dokładnie.
No.
Barraquito spróbujemy. Mieszamy czy tak?
Nie musimy rozmieszać.
No właśnie, dobra, to ja już tą powinność będę czynił. Pomieszam te wszystkie składniki tutaj. No to próbuj, Emilka.
A jaka ładna szklanka w ogóle z takim małym uszkiem.
Tak. Opowiadaj, opowiadaj.
Od razu mówię, nie żałowali alkoholu.
Co tutaj? Okej.
I smak barraquito dla mnie 100% kojarzy się z Teneryfą. To jest Teneryfa w szklance.
Zapach. Teneryfa w szklance, tak jest.
No.
Zapach w ogóle tego to jest po prostu i mocne. Tutaj nie żałowali likieru.
Może dlatego, że powiedzieliśmy, że nagrywamy dzisiaj odcinek na YouTube, to nalali więcej, no nie wiem. <laughs>
Być może. Ja myślę, że faworyzacji tutaj chyba jeszcze nie było, aczkolwiek muszę im przyznać jeszcze to, że jednak dali tą skórkę, bo gdzieś tam skórka ta się na dole przewija.
Aha. Nie mogło dzisiaj zabraknąć takiej opcji jak tost z awokado, no bo jest to klasyka w tego typu kawiarniach, zawsze to jest w menu. I tutaj mamy wersję taką wzbogaconą, bo jest też wędzony łosoś i jajka w koszulce. I spróbujmy, jak to smakuje.
Ten tost wygląda naprawdę bardzo dobrze.
Co mogę powiedzieć? Chleb pyszny, jest to wiadomo chleb na zakwasie, sourdough. Bardzo gruba pajda, naprawdę chrupiąca skórka, pyszny chleb. Guacamole tak samo, przyprawione jakoś nie tak mocno, taki neutralny smak. Do tego łosoś wędzony. No i jeszcze jajko w koszulce z sosem holenderskim.
Pięknie się rozlewa.
I tak, właśnie to też o to chodzi tutaj, o ten efekt wizualny, prawda?
Aha. Tak, dokładnie.
Jajka jeszcze nie spróbowałam. Ogólnie jest to bardzo dobre, czuć, że składniki są świeże.
To najważniejsze.
Jakość całego dania, no naprawdę petarda. Tutaj nie ma się do czego przyczepić. Zresztą nawet na talerzu to wygląda super.
Także ja też wjeżdżam teraz tutaj, już nie mogę się doczekać, w te muffiny, które widzę, że też są takie chrupiące, aż słychać to chrupnięcie tutaj na skórce.
O, zdecydowanie.
Też jest jajko w koszulce, rozkroję go, bo ja lubię, jak ono się po prostu, o właśnie tak rozlewa. O, to jest właśnie to. To jest to, co mi się lubią najbardziej. No i przede wszystkim ja lubię, jak bekon nie jest smażony, ale pieczony. On wtedy się fajnie wypala i jest bardzo chrupiący. I tutaj widzę, że właśnie też to tak robią. No i spróbujemy to, nie powiem, żeby się lekko kroiło. No i hollandaise sauce.
To danie po angielsku nazywa się Eggs Benedict. I wiesz, że wyczytałam, że powstało w nowojorskiej kawiarni?
O, ciekawe.
No i właśnie od tamtej pory na całym świecie zaczęli to sprzedawać w kawiarniach po prostu, bo to jest takie typowe danie brunchowe.
Aha, okej. Często jak teraz ostatnio właśnie byłem w Las Vegas, to właśnie chodziliśmy na śniadania, są bardzo popularne. Naprawdę, tu może troszeczkę bym jakiegoś pieprzu dodał, bo ja lubię, ale tak poza tym to uważam, że ten sos to wszystko się tak komponuje. Tekstura z tej mafiny spieczonej i tego chrupiącego bekonu jest niesamowita.
W tego typu kawiarniach te dania są droższe niż w innych miejscach, ale tutaj też wiadomo, że płaci się za jakość.
No oczywiście. Wolę zapłacić trochę więcej i dobrze zjeść, jakościowo, świeżo, aniżeli mam gdzieś pójść taniochę jakąś i wyjść zapchany jakimiś smażonymi rzeczami samymi. No wiadomo jak jest, no.
I teraz bierzemy na test English Breakfast. Nie mogło tutaj tego zabraknąć, dlatego że ja mieszkałam 7 lat w UK, a Mike znacznie więcej.
Trochę tylko, trochę więcej, to jakieś 25, no ale wystarczyło, żeby poznać różne English breakfast.
Więc...
Co tu dużo mówić, dobrego English breakfast nie da się często zjeść.
Aha.
Amen. Wgryzamy się w to wszystko.
Tak, no oczywiście musimy spróbować.
Emilka, zaczynaj.
To ja najpierw spróbuję kiełbaskę.
Okej.
Tak wygląda, taka bardziej jasna jest ta kiełbasa.
Ja zacznę sobie może...
Dobra.
Dobra.
Tak.
Ja sobie zacznę tutaj może od kaszaneczki. Widać, że ta kaszanka jest tutaj, może ja pokażę. Jest fajna, ziarnista, dobrze napieprzona, dobrze przyprawiona. O to tutaj właśnie chodzi.
Bekon też chrupiący, idealny.
Rozkrójmy tutaj tego hash browna.
No jestem ciekawa, jak on smakuje.
Zobaczcie, on jest w środku mięciutkie. Widać, że to jest wszystko właśnie z plastrów ziemniaków robione. No, a z zewnątrz ładnie chrupie. Także
Tak, czyli już po tym można stwierdzić, że nie jest to z mrożonki, tylko robione na miejscu.
Gruba, mięsista fryta.
Tak.
Dobrze, dobrze chrupiąca, dobrze przysmażona.
Taka
To jest po prostu no super.
miękka masa z ziemniaków w środku i chrupiące na zewnątrz.
Trochę tak smakuje nawet jak taki placek ziemniaczany, prawda?
Tak, coś w tym stylu.
Super. Na pewno, o, tutaj spadł nam chlebek, więc ja go elegancko podniosę. Posmaruję sobie, tutaj jest masełko fajnie posolone taką solą morską, widać takimi płatkami.
Tak. W upale masło się topi szybko.
No trop, jest, słuchajcie, jest na maksa gorąco, jest teraz kalima na Teneryfie.
<laughs>
Więc trochę się tutaj gotujemy, więc trzeba było się jakoś delikatnie schłodzić. Spróbujmy ten chlebek.
Pieczarka też pycha. Tak uduszona, nie za mocno, że czuć ten smak grzyba.
Taki chleb z masłem i z solą to można sam jeść.
Tak, to też.
<laughs> On nic nie potrzebuje więcej tak naprawdę.
Tym bardziej jak jest to chleb takiej jakości, na naturalnym zakwasie.
No.
Tutaj nie ma się do czego przyczepić. Wszystko pyszne, po prostu.
Dokładnie.
Teraz wchodzimy w temat gofra. Mamy coś dla odmiany, na słodko, zupełnie inna opcja.
Okej. Deserek.
I co my tutaj mamy ciekawego? Ładny gofr, okrągły.
A tam pod spodem jakiś kremik jest, tak?
Tak, jest to krem mascarpone, o ile dobrze pamiętam.
Aha.
Też tutaj coś a la dżemik, bardziej taki sos owocowy. No i do tego też, wiadomo, owoce jeżyny, banany tu widzę, posypka taka z ryżu prażonego.
Ryż prażony. Ala.
Ten krem petarda. On ma jeszcze, oprócz mascarpone ma jeszcze coś. To jest taka masa bardziej mascarpone.
Ja już nie będę czekał, bo nie mogę patrzeć na to, jak ty jesz, więc ja też.
Aha. Super pyszne połączenie to jest. Deser Mistrzostwo Świata, zdecydowanie.
Słuchajcie, to trzeba koniecznie spróbować. W ogóle, no oczywiście kanaryjskie banany, które są po prostu nie z tej ziemi, jeśli można tak powiedzieć.
A.
Ja uwielbiam kanaryjskie banany.
Tak wyglądają. No.
Stąd tak naprawdę powstała nazwa The Banana Life, czyli jakby bananowe, kanaryjskie życie.
To jest taka kompozycja deserowych smaków, bo tak, nie jest to za słodkie. Ten krem smakuje jak krem w cieście, po prostu mascarpone, jakiś budyń, coś w tym stylu. No i do tego owoce, ten ryż preparowany, jest to wszystko, tak, jest to przepyszne po prostu.
No dokładnie. Nadaje tej chrupkości. A przede wszystkim gofer nie jest ciężki, nie jest zbity, jest delikatny, <laughs> jest zajebisty.
Tak, to jest po prostu zajebiste.
Tu w Daria's Bistro oni mają bardzo dużo pastries typu croissanty, różne pastries z francuskiego ciasta, z kremami, z owocami.
Tak.
Dzisiaj już nie damy rady ich przetestować, bo nie wstaniemy, ale na pewno jak przyjedziecie tutaj, zachęcam do tego, żeby je spróbować, bo są naprawdę przepyszne.
Tak, pani, która tutaj pracuje, mówiła, że najlepiej przyjść rano, wtedy jest największy wybór, bo oni to wszystko na miejscu tutaj pieką.
Tak.
Także wszelkiego rodzaju bułki słodkie, czy croissanty, czy w ogóle inne wypieki typu ciastka, to jest to jedna z lepszych piekarni na wyspie i warto przyjść i spróbować.
Koniecznie.
To już wszystko na dzisiaj. Wejdziemy sobie teraz do środka zobaczyć, jaka ładna jest ta kawiarnia. Zobaczcie. <laughs> Tu jest kuchnia.
Tutaj mamy kuchnię, jak widzicie. Niestety dzisiaj nie za wiele możemy Wam tutaj pokazać, jeśli chodzi o te pastries wszystkie, ale Ale tak, dokładnie, dokładnie.
Tu normalnie jest pełno bułek, ale niedługo zamykają.
Także słuchajcie, na dzisiaj już kończymy w Daria's Bistro i zapraszamy Was tutaj do zobaczenia w następnym odcinku.
Tak, spróbujcie, a nie pożałujecie.
Dokładnie. Kłaniamy się
Dzisiaj w odcinku mówiła dla Was Emilka z kanału Teneryfiarze oraz
gościnnie i Mike z The Banana Life oczywiście. Zapraszamy Was, bo już mam kolejny pomysł na też bardzo, bardzo fajną knajpę. Oczywiście no, my staramy się pokazywać tylko najlepsze knajpy na Teneryfie. Nie będziemy Was zanudzać jakimiś beznadziejami, bo stawiamy na jakość. Także trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa!
Pa.